Cześć, witajcie moje drogie bliźnięta. Zapraszam Was na przekaz na październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Sorry, że tak późno, ale niestety <clears throat> zdrowie mi trochę przez tą pogodę się pogorszyło, więc musiałam e, trochę odchorować. Ja zapraszam Was do obserwacji, do polubień, do komentarzy oraz do czytań indywidualnych. Pamiętajcie, zwróćcie uwagę na ascendent, Wenus, Księżyc, e, na ascendent, tak, Księżyc, Wenus i tak samo na znak Wasz wedyjski. Więc zobaczmy, jak się pokazuje ten miesiąc, jak Wy się pokazujecie. No, bliźnięta, królowa dysków, piękna energia. Co w negatywach? Czwórka mieczy, no. W pozytywach trójka pentakli, pięknie. Na czym się macie skoncentrować? Słońce. Mhm. Co odchodzi? Siódemka kielichów. A co przyjdzie? Dwójka pentakli, super energia. Tak, yy, i jeszcze pod względem właśnie chodzi o związki, tak? Tutaj macie w tle dziesiątkę kielichów. No taka pełnia szczęścia. Powiem Wam, że ja mam ascendent w bliźniętach, nie albo księżyc mam w bliźniętach, albo ascendent. Także po części też i biorę to też i do siebie. Tutaj mamy pustelnika i dziesiątkę, także będziecie musieli chyba się skupić, znaczy przemyślać będziecie swoje działania, tak? Co, jakie być może rozważyć decyzje lub przedsięwzięcia w swoim życiu, które będziecie musieli dokonać, tak? Co Wam przyniesie lepsze, chodzi o własne życiowe wybory, o, że tak powiem, i decyzje, tak? Bo jednak karta pustelnika to jest karta mądrości, przemyśleń, tak? I takich sam, samym sobą, rozmowa z samym sobą. Nie schizofrenia, kochani, <laughs> nie, nie. To jest rozmowa z samym sobą, co jest dla mnie najlepsze, tak? I czego ja chcę osiągnąć w życiu. Więc zaczynamy. Tutaj mamy na ten miesiąc i w ogóle na czas oczywiście przyszły Królowa Dysków. Królowa Dysków, ona się patrzy tam w dal na tej karcie, zobaczcie to, bo ona cieszy się tylko chwilą z tego, co ona ma, ale ona lubi pomnażać, ona chce jeszcze więcej, patrzy się w dal, co jej przyniesie kolejne okazje, kolejne możliwości, tak? Żeby pomnożyć to, co ma. Zodiakalny się, koziorożec się rysuje oczywiście, jak widać, chociaż to jest energia ziemska. <clears throat> Tak, oto już karta mi coś z przeszłości. Coś z przeszłości. Sama karta mi wypadła. Coś z przeszłości, jakieś okazje mogą do Was przyjść lub ktoś. Jeszcze wezmę jedną kartę.
Zobaczcie, i kontakt jakiś się nawiąże. Same karty mi dziś lecą, no niemożliwe. Jeszcze raz je oczyszczę. Jakiś kontakt z przeszłości, coś może być na odległość, co może przynieść jakieś właśnie możliwości. Zwróćcie na to uwagę, moi drodzy. Mhm. Lub ktoś się odezwie, albo wy kogoś y, może spotkacie, lub y, ktoś się z wami skontaktuje, albo wy z kimś, tak? Coś, żeby coś pomnożyć, żeby, albo być może jakieś sprawy z przeszłości jeszcze być może nie będą dokończone i lub nie są skończone, tak? I tutaj będą w tym kierunku jakieś działania. Yy, tutaj w negatywach czwórka mieczy. Czwórka mieczy to jest energia tak zwanego uleczenia, uzdrowienia, ale zarazem to może być też i choroba, tak? Uważajcie na choroby, na wirusy i tego typu rzeczy w negatywach. Tutaj może być nawet i pobyt w szpitalu, tak? Rehabilitację, ale y, tutaj w czwórce mieczy tutaj jest y, karta rozejmu, czyli też i dojście z kimś do, neg- do negocjacji, z kimś być może do konsensusu, z kim być może żyliście w niezgodzie, tak? Że dojdziecie do jakichś układów, być może do porozumienia. Zobaczmy, dlaczego. Dlaczego tak? O, dzisiaj karty mi same lecą. Fall, nowy początek. Tutaj karta słońca, tutaj karta też i fol, yy, karta głupca mi się kojarzy też i z dziećmi, tak? To może być związane też, <clears throat> uważajcie, bo i dzieciaki teraz chorują, tak? To może być coś właśnie, coś w tym kierunku w negatywach, tak? Żeby to nie było związane z dziećmi. Jak również tutaj się przedstawia, na czym się skoncentrować, tak? Też na to zwrócić uwagę. W tym kierunku będą oczywiście szybkie działania, ale uwaga, żeby ktoś Was też i nie zranił słowem, lub tutaj jest też coś takiego, że ktoś po prostu może nieodpowiedzialny, bo fol to jest głupiec, on jest nieodpowiedzialny, ryzykowny i też może mogą paść takie słowa, że po prostu mogą Was zranić. Z taką osobą też możecie mieć do czynienia, z taką też i niedojrzałą, też i takiej niedojrzałej energii. Jeśli chodzi o pozytywy, tak? Trójka pentakli, tu jest praca, tu jest kreacja. Co stworzycie, to mieć będziecie, tak? Tutaj wy sami coś tworzycie. Być może coś nowego, nowy projekt, nowy związek być może, ale to jest praca, to jest skupienie się na tym, na rozwijaniu, tak jak ta królowa pentakli, żeby pomnażać, żeby z tego, co się ma, żeby inwestować i żeby tworzyć, tak? Żeby było coś nowego.
Sąd ostateczny. Tutaj być może jest jakiś, coś się zakończyło i być może dostaniecie jakieś decyzje, tak? Co Wam przynie, przyniesie korzyści. Uwaga na wpływy też osób trzecich, tak? W związku z tą sprawą. No, król mieczy, tak? Osoba na stanowisku. Tutaj macie jakieś zwycięstwo, coś Wam się e, uda osiągnąć, tak? Co da Wam e, też i możliwości do dalszego rozwoju i e, do stworzenia czegoś nowego na przyszłość. I to jest właśnie tutaj super energia, bardzo fajna. Jakaś wygrana, być może nawet jakaś sprawa w sądzie wygrana się tutaj pokazuje. Bardzo fajna energia. I tu na czym się skoncentrować? Karta Słońca to jest karta radości, karta szczęścia. Tak by się coś naświetliło, ale też uwaga i na naiwność, tak? Nie być naiwnym y, y, i wierzącym wszystkim i we wszystko dookoła, tak? Bo tutaj ktoś może po prostu y, coś wykorzystać przeciwko Wam, albo po prostu y, ukryć się czasem w język, nie mówić o sobie wszystkiego, o swoich planach, o sw- jak sobie tam żyjecie, jak macie jakoś za dobrze, to komuś się to może nie spodobać, też na to uważajcie. Albo jak powiedziałam wcześniej, tutaj mogą być sprawy związane z dziećmi. No piątka kielichów. No cieszcie się z tego, co macie, bo jednak coś się zakończyło być może u Was w życiu właśnie tutaj, tak? I tu jest czas na nowy początek po uleczeniu, bo czwórka mieczy to jest, jest też energia uleczenia i pójście w nowe, tak? Pozostawienie przeszłości, to jest komunikacja już być może właśnie w nowym kierunku, tak? I tu jest zamknięcie tej całej sprawy. Tu, piątka kielichów, porzucić żal, porzucić żal, bo tutaj cały czas macie nadzieję i macie możliwości na nowe. Zobaczcie, karta sprawiedliwości, równowagi i też tak zwanego balansu, tak? Energia yin-yang, zrównoważenia. I jakieś właśnie tutaj decyzje urzędowe, sądowe mogą właśnie przyjść. Być może też i w związku z nawet i z dziećmi, tak? Też dlatego zwróćcie na to uwagę. Tutaj, <clears throat> co odchodzi? Siódemka pucharów. Zepsucie, lenistwo, być może używki. Tutaj też są niezdrowe używki, wiecie, alkohol i tak dalej, dlatego też na to zwróćcie uwagę, ale też kierowanie się iluzją, że macie wiele wyborów. Tutaj macie się skupić na tym, co jest dla Was najważniejsze, moje drogie bliźnięta, na tym, co jest dla Was najważniejsze. Tak, czyli dziesiątka pentakli, stabilizacja, dom, rodzina, tak? To ma być dla Was najważniejsze i na tym się skupić. Tutaj te inne, te inne poboczne rzeczy niech odejdą na bok, a tutaj macie się skupić na dziesiątce pentakli, na szczęściu rodzinnym. I zobaczcie, tworzenie, tworzenie, tak samo jak i tu. Trójka pentakli i tu tak samo, czyli stworzyć coś nowego. Tak, to jest czwórka buław, moja ulubiona karta. Jeden cykl się zakończa, rozpocza, roz, rozpoczyna następny. To jest świętowanie, być może jakieś spotkania w gronie rodziny, ślub, zaręczyny, urodziny i tego typu rzeczy, tak? Ale czwórka buław to też jest i stabilizacja, dom, bezpieczeństwo, tak? Te, które chcecie być może zbudować właśnie w trójce pentakli. Tak. I to, yy, i na tym się będziecie, powinniście się skupić oczywiście, tak? Tu. Co przychodzi? Dwójka pentakli. To jest energia yin-yang, yy, balansu. Też i żonglowanie opcjami. Uwaga też, żeby ktoś nie manipulował pod względem pieniędzy, albo wy możecie mani- manipulować opcjami i tak y, żonglować tymi pieniędzmi i też swoimi zasobami i możliwościami, żeby być z tego oczywiście na plus i żeby y, wydać i nie stracić. O, w ten sposób. Żeby cały, cały czas ten przypływ y, gotówki i obrót był. Widzicie? Wieża. Tutaj coś niestabilnego musi odejść. Coś się musi zakończyć, tak? Tutaj jest pokazany król pentakli, byk, panna, koziorożec, bardziej koziorożec. I po raz kolejny trójka pentakli. Tutaj coś się zmieni. Sama karta mówi zmiany, tak? Czyli jednak tutaj to, co do Was przyjdzie, będzie musiało, z jednej strony dla mnie to jest plus. Coś, co nie było stabilne, coś, co nie było Wam potrzebne, tak? To po prostu odejdzie od Was. Jeszcze jedną kartę dołożę. Dlaczego? Bo tutaj będziecie budować sobie coś nowego. Tutaj jakby dwaj faceci byli, powiem Wam. Król Pentakli i król Kielichów. Ryby i zodiakalny byk, yy, zodiakalny byk albo koziorożec, tak? <laughs> To nawet i trzech facetów. No i zobaczcie, koło fortuny, to Wam po prostu przychodzi od losu. To już Wam pisane. To już Wam pisane, że to przychodzi od losu. I to być może będzie na plus dla Was, tak? I zobaczcie, energia uleczenia po raz kolejny się pokazuje, tak? I to się wreszcie być może zakończy. I tu siódemka buław. To jest karta upartej walki o samą, o samego siebie, tak? Ja walczę, ja nie zmienię zdania. I właśnie jak ten rycerz dysków, rycerz dysków tak samo, on coś tworzy. Jak w tej trójce pentakli, on coś kreuje, tworzy według własnych schematów, według własnych zasad. Nie pozwoli komuś naskoczyć sobie na głowę, wejść na głowę. I to samo mówi piątka buław. Ja walczę o siebie, tak? Ja stawiam komuś granice i nie pozwolę komuś zburzyć moich planów. I, i ten rycerz właśnie dysków on tworzy. On stworzy, stworzy na przykład swój własny plan i według tego planu idzie. I nie pozwoli komuś w siódemce buław tego zniszczyć. A ten plan być może został obrany w karcie pustelnika, bo tam właśnie jest sam początek.
Aha, jeszcze królowa buław. E, paź buław, tak? Uwaga na pochopne działania, tak? Żeby nie podejmować właśnie pochopnych i szybkich działań. A tym bardziej jeśli chodzi w kwestii pieniędzy, bo to jest równowaga brania wydawania, tak? W kwestii wydawania pieniędzy trzeba jakiemuś być może, jakiej, jakiejś młodej osobie yy, postawić granice, być może pod względem właśnie jeśli chodzi o kasiora, wydawanie pieniążków, tak? Lub yy, samemu sobie postawić granice, jeśli też tak jest yy, z szastaniem pieniędzmi. No, tutaj jednak trzeba jednak pasa być może sobie ukrócić. No i tutaj rycerz dysków. No, jakieś przykre słowa mogą paść yy, z kogoś strony. Karta cesarzowej, być może matka, żona, tak. Lub to jest wasza karta, drogie bliźnięta. Słowa, które ranią. Miecze, miecze ranią, tak? Miecze to są ostre, to są słowa, to są wyrażane słowa. To są wyrażane słowa właśnie. I to być może usłyszycie też i od takiej osoby, tak? Która y, wobec was, która zastosuje przykre słowa, żeby was zranić w tym, w czym, w, w czym wy chcecie osiągnąć jakiś sukces, jakiś cel yy, i o co sami walczycie, tak? Dlatego też uwaga, jeśli chodzi o uczucia, no to tak samo, tak, że ktoś może wam po prostu was zranić słowami po prostu, tak? Ktoś z przeszłości, być może z, y, przez te sprawy, które się zamykają lub odchodzicie też i od takiej osoby, tak? Ale to jest karta śmierci, tu jest karta zakończenia, pięknie, tak? I coś się po prostu zmieni, coś umrze, coś się zakończy i zacznie się nowe, tak? No, piątka mieczy. Tutaj może dojść do, widzicie po raz kolejny, może dojść do konfliktu, do kłótni, a też możecie mieć i wewnętrzny konflikt, ale zobaczcie tutaj po raz kolejny siódemka buław, jasno postawić granice, a tym bardziej jeśli z kimś będziecie musieli dojść do kompromisu, do ugody, ale też i w związkach, tak, bo ty też w dwójce kielichów to jest, to jest związek, to jest wybór pod względem uczuć, miłości, ale też i porozumienia dwóch różnych stron, tak, że jasno komuś postawić granice, ktoś, kto będzie na was naskakiwał, ktoś, kto będzie wam słowami robił przykrość lub y, ranił was, tak? Tutaj jednak y, nie wolno pozwolić takiej osobie, y, żeby zabierała wam spokojną energię, tak? I być może myślicie, że los coś za was zrobi w tym kierunku, ale to od was zależy, jak ta osoba będzie was traktować, tak? Też musicie, no widzicie, No widzicie, po raz kolejny tu jest energia kreacji, co wy wykreujecie, postawicie takiej osobie granice lub komuś, tak, kto wam chce zburzyć wasze plany, robi przykrość i tak dalej i tak dalej, tak. Tutaj jednak y, od was zależy, y, jak się zachowacie i jakie decyzje podejmiecie w karcie właśnie pustelnika. To jest chyba najważniejsza karta w tym czytaniu, bo y, pustelnik, on obiera sobie strategię, plan działania i rozmyśla, co będzie dla niego najlepsze, jakie decyzje, tak, jakie tutaj podejmie, ale te decyzje będą dobre, skoro tutaj jest karta kreacji czegoś nowego i nowe początki i walka o samą, o samego siebie, czego Wam serdecznie życzę, a tym bardziej powodzenia, tak, i dużo y, przede wszystkim wytrwałości. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!